Crawl on my belly till the sun goes down. I'll never wear your broken crown. I took the road.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, witam was w kolejnym Kina Poleca lub nie. Słuchajcie, dzisiaj bierzemy na warsztat polską komedię obyczajową. Pewnie część z was się zastanawia, Kina, polska komedia obyczajowa, naprawdę oglądałaś to? Słuchajcie, motyw był taki, że po oglądaniu Cybernatural stwierdziłam, że muszę coś odpalić, bo jeszcze miałam czas przed wyjściem do cioci na obiad, a po prostu tak, żebym to mogła sobie gdzieś tam w trakcie wyłączyć i jakoś za bardzo za tym nie tęsknić. A listę filmów, które chciałam obejrzeć, no jednak to są filmy, które chcę obejrzeć od początku do końca i się na nich skupić, więc, że tak powiem, potrzebowałam jakiejś zapchaj dziury. I tak też trafiłam na Nigdy nie mów nigdy. Gdzieś na TVN Playerze. Powiem szczerze, że odpalając nawet nie wiedziałam, jaki jest gatunek tego filmu. Chociaż <laughs> powiem wam, że oglądając się nad tym zaczęłam zastanawiać na zasadzie, a co to jest? Ni to komedia romantyczna, ni to takie pipciu ripciu. Pipciu ripciu. Nie wiem, czy istnieje takie słowo jak pipciu ripciu, ale spoko. Natomiast słuchajcie, powiem wam, że <laughs> oglądając kawałek tego filmu zastanawiałam się, czy nie jest on jakąś dziwnie pojechaną drugą częścią Ladies. Nie ze względu na to, że jest tak samo zajebista jak Ladies, bo nie ukrywam, że Ladies są filmem, który bardzo lubię. Jednym z nielicznych polskich filmów, które bardzo lubię. Ale powiem wam, że <laughs> tak, bo mamy Dereszowską, mamy Olszówkę, mamy Więckiewicza, jeszcze ktoś tam się powtarza. Ogólnie taki dość zamknięty krąg aktorów. Historia taka, no nie wiem, no taka z dupy, że tak powiem. Ale co i jak i dlaczego? Ama ma 30 lat, odnosi sukcesy w pracy. Niestety przez to, że tam kiedyś się że dokonała kiedyś aborcji, to ma problem z zajściem w ciążę. Więc bierze sobie jakiegoś typa, któremu załatwia robotę. Coś, czego zrobić nie może. Idzie z nim do łóżka. On wjeżdża do roboty, ale nagle się okazuje, że ona jest w ciąży. W międzyczasie jakieś tam adopcje, nieadopcje, sropcje. Trochę tego pitolenia po drodze było. Powiem wam, że film ani nie porywa, ani nie pociąga, ale może ktoś, nie wiem, może ktoś lubi taki rodzaj filmu, to wtedy niech sobie obejrzy. Natomiast, no, jak mówię, nigdy nie mów nigdy, miałam wrażenie, że tak, tutaj trochę ekipy z Ladies, tutaj troszkę podobnych historii, tutaj trochę zagmatwania.
Czy lubię Olszówkę? Lubię Dereszowską, więc pół biedy. Więckiewicza też lubię, natomiast Wieczorek mnie wkurza, a też tam gra. Natomiast powiem wam, że tak, już tak naprawdę po pierwszych minutach człowiek jest w stanie stwierdzić, jak ten film się skończy. Albo to ja mam takiego skilla, ja już nie wiem. Ale no jest jak dla mnie przewidywalny. Także cóż, jak mówię, 4 na 10. Szczerze, chyba nie polecam. Chyba że jesteście masochistami i lubicie polskie komedie obyczajowe. Także cóż, nigdy nie mów nigdy. Chociaż teraz mówię, nigdy więcej tego nie obejrzę. <laughs> I standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was Kina, trzymajcie się i cześć!